No, dożynki to jest bardzo ważna <clears throat> tradycja i staramy się tą tradycję pielęgnować. Jest to święto dziękczynienia. Dziękujemy Panu Bogu za możliwość zebrania tych darów. Dziękujemy również rolnikom, którzy te zboże, te płody rolne zbierają, a dzięki im no, my wszyscy możemy z tego korzystać i mamy co jeść. No. I w tym roku cieszę się, bo wspólnie z panem wójtem organizujemy te dożynki i myślę, że to jest taka wartość dodana, że potrafimy wspólnie razem coś zrobić i dla dobra naszych obu gmin.
Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiarze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiarze, nie stójcie, Żydka się nie bójcie. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą. Kosiarze, nie stójcie, Żydka się nie bójcie. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą. Gdy wiatr zawieje, wieje, żytko zmętnieje. Gdy wiatr zawieje, wieje, żytko zmętnieje. I kosa stępieje, i kosa stępieje. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą. I kosa stępieje, i kosa stępieje. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą. Są kosy ładne, ładne, nie wszystkie składne. Są kosy ładne, ładne, nie wszystkie składne. Pod kamieniem, że będzie ramieniem. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą. Pod kamieniem, że będzie ramieniem. Najlepiej z rana z rosą, ciąć Żydko kosą.
W ogóle nawet naszym obowiązkiem jest pielęgnowanie tej tradycji dożynkowej i tutaj współpraca wójta z sołectwami, w których są koła gospodyń wiejskich, które właśnie wytwarzają te przepiękne wieńce, które właśnie nam tutaj pokazują, jakie są obfite zbiory z tych naszych pól. A w ogóle w tym roku samo to miejsce jest specyficzne, bo to jest miejsce święte, które tutaj pielęgnujemy i staramy się, żeby tutaj było to na lata, żeby to służyło mieszkańcom naszej gminy i nie tylko. Tak, to jest tutaj właśnie te inwestycje, które zostały poczynione, to są inwestycje przy udziale pana wojewody i przy udziale gminy Brańsk. Jeszcze ta inwestycja nie jest skończona, ale jak widzimy, będzie służyć przez wiele, wiele lat. Myślę, że z pożytkiem właśnie dla naszych tutaj mieszkańców i gminy, i miasta Brańsk.
Pan burmistrz jeszcze coś chce dodać?
No ja chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim tym delegacjom, które przygotowały te wieńce, kołom gospodyń wiejskich, które się zaangażowały tutaj w tą uroczystość, no i wszystkim innym osobom, oczywiście komitetowi odbudowy tej kapliczki, który też tutaj z panem Władysławem Żero, który nas tu wspierał i wspólnie razem udało nam się tą uroczystość zorganizować.
Uważam, że tworzymy historię w tym miejscu, co do niedawna był tylko krzyż i małe źródełko. Teraz jak widzimy, dzięki komitetowi, który tym się zajął, powstała piękna kaplica i tutaj przy organizacji w ogóle zagospodarowania tego terenu, myślę, że tworzymy naprawdę historię na lata, można powiedzieć na wiele, wiele dekad. I to jest fajne, to jest miłe, że powstają takie miejsca na terenie gminy. Myślę, że należy tylko i wyłącznie później to pielęgnować. Na razie to jeszcze nie jest zakończone, ale myślę, że jeżeli to zakończymy, te inwestycje, to na pewno postaramy się wspólnie to jakoś nagłośnić, żeby to miejsce było właśnie pełne ludzi wiary, którzy chcą tutaj w spokoju po prostu pomodlić się, przybądź tu zrobić taki rachunek sumienia.
No ja myślę, że promocją właśnie dla tego miasta jest to, że dla tego miejsca jest to, że wspólnie właśnie organizujemy tutaj dożynki, bo w pierwszej wersji te dożynki miały odbyć się w Brańsku na placu miejskim. Jednak na prośbę księdza proboszcza uznaliśmy, że to będzie dobrym miejscem, które łączy obie gminy, bo mimo że to święte miejsce nie jest na terenie miasta, to jednak tutaj bardzo wielu mieszkańców miasta korzysta z tego, przyjeżdża tutaj się pomodlić, pobyć w ciszy trochę i naładować akumulatory, że tak powiem.
Nad zachodem, tyle tam dziewczyna, Lenek za ogrodem, tyle tam dziewczyna, Lenek za ogrodem. Oj, pieła, pieła, drobno przepiełała, oj, pieła, pieła, drobno przepiełała, o swoim Jasieńku kochanym myślała, o swoim Jasieńku kochanym myślała. Przyleciał do niej z Podlasia ptaszeczek, przyleciał do niej z Podlasia ptaszeczek, przyniósł on jej, przyniósł lawendy kwiateczek, przyniósł on jej, przyniósł lawendy kwiateczek. Oj, lawendowy, lawendowy kwiecie, oj, lawendowy, lawendowy kwiecie, czy żyje, czy żyje mój Janek na świecie, czy żyje, czy żyje mój Janek na świecie.